Hello, Marina. Cześć, nazywam się Marina i pokażę Wam, jak usunąć z łazienki szkodliwe substancje chemiczne, ponieważ w łazience jesteśmy wystawieni na kontakt z koktajlem chemikaliów. Chemikalia te dostają się do naszego organizmu przez skórę lub drogi oddechowe i mogą być dla nas szkodliwe. Trafiają też przez ścieki do środowiska naturalnego. Dlatego w tym filmie pokażę, jak sprawić, by Wasza łazienka była bardziej zrównoważona i zdrowa. Miłego oglądania. Lepsze życie bez chemikaliów. Produktami najczęściej używanymi w łazience są szampony lub mydła. Mają nadawać skórze i włosom miękkość i wyjątkowy zapach. Niestety, odpowiedzialne za to substancje chemiczne są uważane za problematyczne. Rzućmy okiem na listę składników waszych produktów. Często jest skomplikowana, ale po uzyskaniu odpowiedniej wiedzy, zobaczycie, co kryje się w środku. Dla lepszej trwałości do produktu dodaje się konserwanty, na przykład izotiazolinony. W kontakcie ze skórą mogą mieć działanie alergizujące lub uczulające. Dla niektórych izotiazolinonów prowadzono już ograniczenia. Metyloizotiazolinon może być składnikiem jedynie spłukiwalnych kosmetyków, dlatego szczególnie w przypadku dzieci i alergików należy ich unikać. W badaniach laboratoryjnych wykazują działanie mutagenne, czyli zmieniające materiał genetyczny komórek. Jeśli zatem na liście składników znajdziecie nazwę z końcówką isotiazolinon, wybierzcie inny produkt. Słyszeliście o parabenach? Należą do grupy biocydów i są często stosowane w produktach kosmetycznych. W badaniach na szczurach i myszach zauważono, że zaburzają pracę hormonów, dlatego podejrzewa się, że mogą negatywnie wpływać także na gospodarkę hormonalną człowieka, na przykład na płodność. Ich struktura molekularna jest podobna do żeńskiego hormonu estrogenu. Podobieństwo jest różne w zależności od parabenu. W przypadku kontaktu z dużą powierzchnią skóry lepiej ich unikać. Szczególnie problematyczne są metyl, etyl, propyl, butylparaben, więc omijajcie te substancje. W kosmetykach do włosów i ciała często natrafiamy na substancje zapachowe. U osób wrażliwych mogą powodować alergie skórne. Szczególnej ochrony wymagają dzieci. Zamiast tych produktów wybierzcie certyfikowane kosmetyki naturalne. Są dostępne w dobrze zaopatrzonych drogeriach, w opakowaniu lub luzem. Kosmetyki naturalne rozpoznacie po etykiecie Nature lub NCS. Tak oznaczone kosmetyki nie zawierają parabenów, ale mogą zawierać substancje zapachowe, które, nawet naturalne, mogą powodować alergię. Dezodoranty i perfumy. Nie tylko pod prysznicem jesteśmy narażeni na chemikalia. Dezodoranty i perfumy również mogą szkodzić naszemu organizmowi. Substancje zapachowe należą do grupy lotnych związków organicznych zwanych VOC. Wbrew przekonaniu, że olejki eteryczne są alternatywą dla perfum, także mogą powodować podrażnienia skóry i reakcje alergiczne u osób wrażliwych. Olejku tymiankowego, eukaliptusowego i zmięty pieprzowej powinny unikać dzieci do trzeciego roku życia. Często nadużywamy olejków, choć powodują alergie, a nawet bywają toksyczne. Należy ich unikać lub używać oszczędnie. Zgodnie z prawem UE, niektóre substancje zapachowe muszą być podane na produkcie. Są to np. alkohol benzylowy, cytronellol, geraniol i kumaryna. Inne zostały zebrane pod wspólnym terminem substancje zapachowe i tego nie wymagają. Dezodoranty często zawierają sole aluminium. Choć nowe badania dowodzą, że aluminium nie wchłania się przez skórę w tak dużym stopniu jak zakładano, nadal zalecamy ostrożność. Znacznie więcej przyjmujemy go przez żywność i powietrze. Sole aluminium mogą powodować uszkodzenia nerek, kości i układu nerwowego. Kremy. W drogeriach mamy do wyboru kremy do twarzy o różnych zapachach. Niejednokrotnie zawierają również niebezpieczne substancje chemiczne. Parabeny wchłaniane przez skórę potencjalnie zaburzają gospodarkę hormonalną. W 2020 roku UE zaklasyfikowała butylparaben jako substancję szczególnie problematyczną. Jednak Federalny Instytut Oceny Ryzyka ocenia jego ilości w kosmetykach jako nieszkodliwe. Skóra jest największym organem człowieka, dlatego upewnijcie się, że w kremach takich jak balsam do ciała nie ma substancji wpływających na hormony. Kremy do opalania zawierają filtry UV, mogące szkodzić zdrowiu. Alternatywę stanowią kosmetyki naturalne, które rozpoznasz w certyfikatach takich jak Ecocert lub etykieta BDIH. To nie problem, jeśli nie chcecie samodzielnie sprawdzać substancji uczulających. Aplikacje ToxFox czy CodeCheck pomogą je zidentyfikować. Pokażę wam jak działają. Otwórzmy aplikację CodeCheck, która jest dobra do sprawdzania kosmetyków. Zeskanowałam szampon i pojawiły się składniki produktu. Kolory, jak przy sygnalizacji drogowej, pokazują, jak szkodliwa jest substancja. Tu widzimy dwa izocjazolinony zawarte w produkcie. Klikając te substancje, otrzymacie szczegółowe informacje o ich działaniu oraz zagrożeniu. Przekonacie się, czy substancja jest szkodliwa oraz sprawdzicie dane źródłowe. Lubimy się malować, ale szminka i cień do powiek mogą zawierać niebezpieczne chemikalia wpływające na układ hormonalny lub immunologiczny. Jednym z typów barwników w kosmetykach są barwniki azowe, które podejrzewa się o powodowanie raka. Kolejnym są barwniki halogenowe, które nawet w niewielkich ilościach mogą wywoływać alergię. Barwniki azowe można rozpoznać po sylabie azo. Wybierając certyfikowane kosmetyki naturalne unikajmy barwników azowych. Jeśli zauważycie na twarzy wy. Sypkę, nie zakrywajcie zaczerwienienia tradycyjnymi produktami. Reakcję alergiczną mogą wywołać oleje mineralne, często wymieniane w kosmetykach jako parafina. Sprzyjają zatykaniu porów, wysuszają skórę, a nawet powodują stany zapalne w węzłach chłonnych, wątrobie i sercu. W kolorowych kosmetykach stosowane są również konserwanty, takie jak parabeny. Nie trzeba jednak rezygnować z makijażu. Obecnie istnieją certyfikowane kosmetyki naturalne. Makijaż z ich użyciem zawiera mniej chemikaliów. Wybierzcie produkty z certyfikatami ekologicznymi lub sprawdźcie kosmetyki w aplikacji. Higiena jamy ustnej. Produkty do zębów mogą zawierać niebezpieczne substancje. Nawet dzieci uczą się, że nie wolno połykać pasty do zębów. To dobra zasada, ponieważ pasta zawiera fluor, który przyjmowany w nadmiarze może upośledzić metabolizm. Niektóre produkty do zębów zawierają triclosan lub parabeny, które mogą zaburzać pracę hormonów. To konserwanty zabijające bakterie próchnicy, ale niestety również te pożyteczne. Odświeżacze powietrza. Aby pozbyć się brzydkich zapachów w łazience, używamy odświeżaczy powietrza w formie sprayu czy patyczków. Aerozole dostają się do organizmu poprzez drogi oddechowe. Związki zapachowe mogą powodować alergię lub bóle głowy. Alternatywą może być pomarańcza czy cytryna. Wyciśnięta do wody i zostawiona, aby zapach się uwalniał. Często wystarczy też przewietrzyć pomieszczenie. Sprzątanie: Regularne sprzątanie w łazience jest ważne, ale w tradycyjnych środkach czystości występuje wiele chemikaliów. Podpowiemy Wam kilka sposobów, jak ich uniknąć. Zalecamy sprzątanie za pomocą płynów bez tenzydów, jak na przykład środków na bazie octu. Tenzydy umożliwiają łączenie cząsteczek tłuszczu i wody oraz ich spłukiwanie. Wprawdzie dokładnie usuwają brud, ale także tłustą warstwę skóry, dlatego nasze dłonie stają się wyschnięte i spierzchnięte. Może to wywoływać podrażnienia, a w najgorszym wypadku stany zapalne. Środki czyszczące zawierają również biocydy, które zabijają lub unieszkodliwiają bakterie. To Samo robią niestety na naszej skórze. Nie wszystkie eliminowane bakterie są szkodliwe, a niektóre są wręcz korzystne dla organizmu. Aby chemikalia ze środka czyszczącego nie przedostały się do powietrza, spryskujcie bezpośrednio ściereczkę. Dzięki temu aerozole nie dostaną się do płuc. Najlepiej używać naturalnych produktów wykonanych samodzielnie na bazie octu. Pokażemy Wam, jak je zrobić. Kupujcie też produkty certyfikowane. Pokażemy Wam różne certyfikaty ekologiczne dla środków czyszczących i kosmetyków. Często spotykanym jest oznakowanie ekologiczne UE Blue Angel. Kosmetyki naturalne rozpoznasz też po oznaczeniach NCS, Nature, BDIH. Celem certyfikatów jest to, aby produkt miał jak najmniej niebezpiecznych substancji. Na kosmetykach i środkach czystości umieszcza się też znak ECOCERT. Ty zdecydujesz, czy skorzystasz z tych wskazówek. To krok w stronę przyszłości wolnej od toksyn. Dla Ciebie, środowiska i przyszłych pokoleń. Link do poradnika oraz dalszych informacji na ten temat znajduje się w opisie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw nam lajka i udostępnij ten film swoim znajomym. Subskrybuj, aby otrzymać informacje o kolejnych filmach. Jeśli masz pytania lub sugestie, zostaw nam komentarz. Materiał przygotowany przez film, montaż i konsultacje. Więcej informacji pod linkiem. Dofinansowano przez